Premier Mateusz Morawiecki powiedział przed odlotem do Brukseli, że rząd będzie zabiegał o to, by warunki budżetu Unii Europejskiej na lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego były jak najlepsze dla Polski. Premier ma się spotkać dziś wieczorem z komisarzem do spraw rolnictwa Philipem Hoganem i z czołowymi urzędnikami, którzy odpowiadają za politykę rolną. Mateusz Morawiecki zaznaczył, że rolnictwo jest dla Polski jednym z kluczowych negocjowanych obszarów. Podkreślił, że wspólna polityka rolna, dopłaty dla rolników i program rozwoju obszarów wiejskich, w ramach którego unowocześniana jest infrastruktura terenów wiejskich i rolnictwa, jest dla Polski kluczowa. Kropka Przypomniał, że rozmawiał w Rzeszowie z unijnym komisarzem do spraw rolnictwa Philem Hoganem o sprawach związanych ze wspólną polityką rolną. Zaznaczył, że budżet może być jeszcze lepszy dla Polski niż wcześniej zakładano. Zapewnił, w kolejnych latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego główne elementy budżetu dla rolnictwa będą korzystne, może nawet bardzo korzystne, zdecydowanie bardziej korzystne niż to, co Komisja Europejska przedstawiła jedenaście miesięcy temu, w maju zeszłego roku jako pierwsze propozycje dla krajów członkowskich. Spotkanie z komisarzem do spraw budżetu. Rano w Brukseli premier ma się też spotkać z komisarzem D S budżetu Güntherem Oettingerem, odpowiedzialnym za cały unijny budżet. Mateusz Morawiecki zapewnił, że jesteśmy na dobrej drodze, by wynegocjować jak najlepszy budżet dla polityki strukturalnej, czyli na infrastrukturę drogową, kolejową, ale również w szerszym zakresie na projekty związane ze służbą zdrowia czy wiele innych inwestycji. Etapy negocjacji są jeszcze przed nami, ale już kilka zamknęliśmy, mówił premier. Premier zaznaczył, że ostatecznie budżet zostanie wynegocjowany już przez nową komisję, ale trzeba najlepiej, w najlepszy z możliwych sposobów, przygotować ten ostatni etap negocjacji, jaki będzie miał miejsce w listopadzie, w grudniu, styczniu, lutym kolejnego roku i, jak wyjaśnił, po to leci do Brukseli. Zapewnił, że będzie zabiegał, by warunki budżetu były jak najlepsze dla Polski. Poinformował też, iż jutro w Brukseli ma być podpisane ważne porozumienie dotyczące obszaru energetycznego.
O jego szczegółach ma poinformować na jutrzejszej konferencji prasowej.